Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkich bohaterów, którzy odeszli ze Sprawiedliwych przez uśmiercenie. Arek Zimny postanawia pomóc Westwaldowi uciec z więzienia po tym, jak został pobity przez półwięźnia. W domu operacyjnego pokazał swoje prawdziwe oblicze, zastrzelił Miłowskiego, a Zimnego tylko zranił. Zakładnik ruszył do ucieczki w las, ruszył w pogoń za nim. Arek próbował zgubić Tomasza, jednak nieskutecznie. Odnalazł go, gdy ten rozmawiał z Kubisem, po czym zastrzelił Zimnego. Zmarł w pięćdziesiątym pierwszym odcinku. Można powiedzieć, iż był bohaterem. Także tylko wspomnę, że Westfal po tym, jak zadzwonił do Kubisa, którego cała policja szukała, został zastrzelony podczas akcji policyjnej. Edward zastrzelił go w pięćdziesiątym drugim odcinku. Gdy w końcu dochodzi do spotkania Adama z porywaczami syna, wydaje się, że wszystko przebiegnie zgodnie z planem. Pojawiają się kryminalni. Andrzej strzela do Stasiaka, po czym trafia do szpitala. Lekarze zrobili wszystko, co w ich mocy, by go uratować. Po operacji Adam odzyskuje przytomność, ale chwilę później umiera. Komisarz Adam Stasiak zmarł w sto piątym odcinku. Siostra Jara widziała, jak Marczak zastrzelił Gruzę. Ten dzięki podsłuchowi dowiedział się, gdzie się ukrywają. Chciał ją zastrzelić. Jaro chwycił za broń i wywiązała się szarpanina, podczas której został postrzelony. Było to w czterysta osiemdziesiątym odcinku, a pod koniec czterysta dziewięćdziesiątego odcinka dowiadujemy się, że Jaro nie żyje. Krzysiek chciał się dowiedzieć, gdzie jest Ola. Napastnikowi, który między innymi do niego mierzył, zamierza wyrwać broń. Niestety nie udało się, broń wystrzeliła i został postrzelony. Podczas operacji zmarł w pięćset dziewięćdziesiątym siódmym odcinku. Kasia Lipka, odkąd trafiła na wózek, chciała się zemścić na tym, który ją tam posłał. W końcu nadszedł dzień zapłaty. Zwabiła go do jednej z bud w starej fabryce. Kaśka miała ze sobą granat. Van Gogh myślał, że to atrapa, jednak był prawdziwy. Rzuciła mu go pod nogi, po czym nastąpił wybuch. Kasia zginęła na miejscu wraz z Van Gogiem w sto szesnastym odcinku. Karolina Rafał była przyjaciółką Pauliny Wach. Nie wiem, czy ją tutaj dodać, więc tak tylko w formie ciekawostki. Została zastrzelona w serialu Policjantki i Policjanci w czterysta dziewięćdziesiątym trzecim odcinku. Daj koniecznie znać w komentarzu, którego z tych bohaterów najbardziej ci brakuje.